Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w kolejnym, a zarazem ostatnim poradniku dotyczącym gry Dead Space. Chodzi tutaj o ostatniego bossa, zaraz sobie zobaczycie, jak to tutaj wygląda. Ja jeszcze Wam mogę dopowiedzieć, co będziecie potrzebowali. Jeżeli chodzi o broń, będziecie potrzebowali tylko i wyłącznie zwykłego karabinu. Im macie więcej amunicji, tym lepiej. Resztę możecie sobie w buty wsadzić, tak naprawdę w kałamarz wsadzić. Jeżeli chodzi o trudność tego bossa, to jest on naprawdę bardzo prosty i można powiedzieć uwłacza inteligencji przeciętnego gracza. No niestety nie jest to fajnie jakoś wyrównane, bo w samej grze zdarzały się o wiele trudniejsze momenty niż ostatni boss w tej grze. Ale tak czy owak chciałem pokazać wam poradnik z tego bossa, choć nie jest za trudny, żeby wam to zobrazować. Być może jest ktoś, kto będzie miał problemy z tym bossem, ale myślę, że jak e, przeszliście tego bossa, e, którego pokazywałem wam w chapterze szóstym, no to z tym bossem nie powinniście sobie w ogóle, znaczy zaprzątać głowę, nie powinniście z nim mieć żadnych problemów. Tutaj mamy do czynienia z mamuśką e, ksenomorfów. Zaraz ją zobaczycie w pełnej krasie. Ok. Jak widzicie, skrzyneczki do rozwalenia e, walają się po podłodze. Na początku mamy trochę czasu, żeby je pozbierać, także tutaj nie przejmujcie się, że zaraz was coś zabije. Tylko jak macie chwilkę, możecie to tutaj pozbierać. Choć oczywiście to nie jest wymagane, bo tak jak mówię, wystarczy karabin i troszkę amunicji. Ja tutaj sobie pokopię po tych skrzynkach, żeby wam pokazać, że mamy na to czas. Przynajmniej chwilę czasu z samego początku. Już widzę, boss zaczął atakować. Zaraz wam powiem, na czym ten atak tego bossa polega. Dobra, ustawiamy się frontem i jak widzicie, mamy pseudo e, żółte punkty od tego bossa. Cała sprawa polega na tym, żeby biegać na boki, nic więcej, i strzelać do tych żółtych baniek. Jak widzicie, że on robi zamach, biegniemy, biegniemy w drugą stronę. Ok, oczywiście w wolnej chwili możemy przeładować. On jak dostanie w czuły punkt, chwilę się będzie zwijać. I znowu widzicie, zamachem postara się uderzyć w drugą stronę. Mamy czas, żeby rozpieprzyć kolejny czuły punkt. Udajemy się na jeden z krańców planszy, czekamy na zamach i zasuwamy w drugą stronę. Jak widzicie, jest to wszystko banalnie proste i to jest łatwiejsza część tego bossa. Zaraz sobie poradzimy z wszystkimi e, punktami. Tutaj teraz włącza się cutscenka, to jest zawsze, to jest trudniejszy punkt, bo będziemy musieli celować do pozostałych punktów, z tym, że nie będzie takiego standardowego widoku. Jak widzicie, w ten sposób musimy sobie poradzić. Musimy obczaić, w którą stronę celujemy.
On tutaj nam się jeszcze strasznie wierci. Ale mamy chwilę czasu, żeby się przyzwyczaić. Rozpieprzyliśmy przedostatni punkt, teraz będziemy się zajmować ostatnim. Dostał dwa razy. Ok. I poradziliśmy sobie z wszystkimi punktami. Jak widzicie, czasu jest dużo, od razu boss nie próbuje nas zeżreć, dlatego spokojnie. Teraz włącza się kolejny z etapów tego bossa, ale wygląda to na tej samej zasadzie. Bosier pokazuje jajca i w tym momencie bierze zamach, biegniemy w jedną stronę, bierze drugi zamach, biegniemy w drugą stronę. I tak cztery razy. Trzeci cios, czwarty cios i mamuśka odsłania jajca. <laughs> Walimy w kolejne z jajek. Możemy sobie przeładować za ten czas i sytuacja znowu się tutaj powtarza. Zamach, no to my biegniemy w jedną stronę. Zamach, biegniemy w drugą stronę. Trzeci raz i czwarty raz. Dobra. Odsłaniaj jajca, kobito. I jak widzicie, tutaj nic na trudniejsze się nie zmieni. Mamy tutaj tą monotonię wybijania tych wszystkich pięciu jajek, jak się nie mylę. Jak umiecie biegać na boki, to nie ma szans, żebyście zostali powaleni na ziemię, dlatego tak mówię, że to strasznie uwłacza skillowi inteligencji przeciętnego gracza. Jak na ostatniego bossa jest to stanowczo za łatwy boss. Lecimy. Pyk w jedną stronę, pyk w drugą stronę i pokazuję ostatnie, a jeszcze dwa ostatnie strzały. Dobra, i pokazuj jajca. No i the end. <laughs> Mamy po ostatnim bossie, jak widzicie, naprawdę e, poziom trudności źle jest tutaj wyważony. Mieliśmy o wiele trudniejsze momenty w grze niż sam ostatni boss. Ej, ja wyłączę za moment filmik, bo nie chcę wam spoilerować tutaj końcówki. E, jeszcze tutaj możecie się przyjrzeć e, pięknemu okazowi i ja z wami się żegnam. Trzymajcie się, na razie, hej, do następnych filmików, do następnych poradników. Na razie.